Transmisji na żywo. Pomyślałem, że to jest teraz akurat dobry moment, żebym się odezwał. E, tradycyjnie piszcie komentarze, skąd oglądacie. Jest to dla mnie zawsze fajna i ciekawa informacja. Zanim przejdę też do tytułu tej transmisji na żywo, no do, do tego, co tutaj mam też do powiedzenia, na to chwilę chcę, żeby po pierwsze powiadomienie wyszło, które widzę, że już nastąpiło, żeby ktoś z Was tutaj dołączył, no i żebym nie mówił sam do siebie, dlatego zawsze pierwsza minuta czy też półtorej to jest do pominięcia, no i później mm, będę się odnosił do tematu, który mam w propozycji, żeby tutaj dzisiaj powiedzieć. Mirek jest, Adam, e, mentor, e, witam Was wszystkich, e, dzień dobry. Dzisiaj, e, dzisiaj będzie o Władimirze Putinie, o tym, co powiedział też. To nie będzie długi, długi gdzieś tam wywód, chyba z, ani zarówno z mojej strony, ani tym bardziej do cytowania, co powiedział Władimir Putin, ale, ale myślę, że ważna kwestia, do której będę chciał się odnieść, ponieważ niesie się w otchłaniach internetu. Za mną jest, słuchajcie, no i <laughs> tak, Adam, za mną jest rosyjska flaga, którą sobie zakupiłem za własne, ciężko zarobione pieniądze i, i nie wstydzę się tej flagi. Uważam, że nie jest to nic złego mieć flagę jakiegoś kraju, w tym wypadku Rosji, i ja się cieszę, że taką flagę mam. Mam też inne flagi, mam flagę Polski, e, oczywiście, no i innych, i jeszcze paru innych krajów, e, którymi się interesuję. Mm, Ale nie o tym będzie dzisiaj. Dzisiaj chciałem powiedzieć właśnie o prezydencie Rosji, Władimirze Putinie, i padło takie zdanie: gdyby Rosja popełniła nawet dziesięć procent tego, co Izrael zrobił w Gazie, NATO byłoby teraz u progu Moskwy. Bardzo wymowne zdanie, bardzo prawdziwe zdanie, z którym się zgadzam, zdanie, które będę chciał zaraz skomentować, ale żeby ono wybrzmiało, powiedzmy jeszcze raz, gdyby Rosja popełniła nawet dziesięć procent tego, co Izrael zrobił w strefie w, w Gazie, nawet NATO byłoby teraz u progu Moskwy. Dobra, jeszcze raz, bo żeby to wybrzmiało bez błędów. Gdyby Rosja popełniła nawet dziesięć procent tego, co Izrael zrobił w Gazie, NATO byłoby teraz u progu Moskwy. I, i taka jest y, prawda. I tutaj jeszcze jest doda-, dodam jeszcze tak. Zachód nauczył nas, że prawa człowieka zaczynają się i kończą na granicach interesów Izraela. To jest też ważna część, żeby tutaj dodać. Jeszcze raz. Zachód nauczył nas, że prawa człowieka zaczynają się i kończą na granicach interesów Izraela. Ja myślę, że te dwa zdania, które tutaj padły, które wybrzmiały, są bardzo mądre w tym całym kontekście całej polityki, tego szamba, z jakim mamy też do czynienia. Widzimy, co się dzieje, jak się zachowuje Izrael, jak się zachowują Stany Zjednoczone. Izrael, który rości sobie prawa do tego, żeby właśnie przejąć całą strefę Gazy, żeby wybić wszystkich ludzi, żeby tam nikt nie został, po prostu kupa kamieni, gruzu i żeby później zrobić sobie ten taki kurort, który gdzieś tam widzieli, nie wiem, czy widzieliście taki kurort gdzieś zrobić, żeby tam była dla najbogatszych ludzi, którzy mieliby mm, przyjeżdżać, takie plany były, to, to, gdzieś, to już krążyło w internetach, także ja sobie tego nie wymyśliłem, taka wizualizacja była, kto wie, co, co by tam jeszcze miało nie powstać, także to jest raz. Dwa, że Izrael jest to kraj, który jest bardzo e, roszczeniowy, kraj, który e, atakuje inne suwerenne kraje, jak ostatnio zaatakował Iran, jak atakuje Libię, mm, wszystkie państwa sąsiednie. Przypominam, że Izrael jest to kraj, który nie ma układów żadnych z żadnym z sąsiadów, z krajem, z którym graniczy. W zasadzie według prawa międzynarodowego, jeżeli Izraelczycy mieliby gdzieś uciekać, bo byliby zagrożeni jakimś, jakimiś działaniami wojennymi, no to nie mają gdzie uciekać do sąsiadów, zgodnie z obowiązującą zasadą, że idzie się tam, gdzie do najbliższego sąsiedniego kraju. Nigdzie Izraelczycy nie byliby mile widziani, nikt by im azylu czy też schronienia po prostu nie udzielił, bo zapracowali sobie swoimi zachowaniami właśnie na, na takiego rodzaju traktowanie. Jak oni traktują innych, to tak samo oni będą traktowani przez innych. Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Więc y, to jest, jeśli chodzi o Izraela. Ale Izraelczycy nie mają się czym przejmować, bo oni z kolei, y, oni z kolei mogą y, uciec do Polski, do, y, tutaj mają raj taki, jakiego nie mają nigdzie. I tutaj jest kraj, mówię o Polsce, który ma jeszcze za, w planach wprowadzenie różnego prawa, żeby właściwie po dwa, że nie będzie można już nic powiedzieć złego na Izrael, bo wszystko będzie traktowane jako antysemityzm. Więc tutaj oni mogą się dobrze czuć, mimo iż gardzą Polską Izraelczycy, mimo iż mają nas w szerokim poważaniu, to znaczy po prostu nie mają, nie mają żadnych, żeby tutaj dobrze się wyrazić, pozytywnych myśli względem Polski czy też Polaków. Cały czas się odgrażają, cały czas mają roszczenia, cały czas mają pretensje, przyjeżdżają, przypominają sobie po latach, że gdzieś mieli jakąś kamienicę czy coś. To jest karygodne, jak ci ludzie się też zachowują. I myślę, że Władimir Putin, który powiedział w ten sposób, powiedział bardzo mądrze, powiedział słowa prawdy. Jeszcze raz, gdyby Rosja popełniła nawet dziesięć procent tego, co Izrael zrobił w Gazie, NATO byłoby teraz u progu Moskwy. Zachód nauczył nas, że prawa człowieka zaczynają się i kończą na granicach interesów Izraela. I to jest prawda, bo w interesie Izraela jest to, to co robi, no ale robi to dokonując ludobójstwa na na Palestyńczykach, czy też atakując inne suwerenne kraje, patrz Iran, w porozumieniu z U S A. I faktycznie inna byłaby reakcja nawet samego NATO, gdyby Rosja tak postępowała, jak postępuje Izrael. Myślę, że w całym tym konflikcie, jaki się toczy pomiędzy Rosją a krainą U, to można zawdzięczać, okej, ten giną, ten, powiem tak, nie, nie dzieje się dobrze, tak giną zarówno e, Ukraińcy, zarówno giną Rosjanie, nikt nie powinien, e, nie powinno się tak w ogóle dziać, nikt nie powinien ginąć. E, to jest po pierwsze. Po drugie, myślę, że Rosja w swoich działaniach i tak jest wyjątkowo bardzo łagodna i to, że gdzieś tam czasami się, mm, czasami zginą cywile, no to jest to albo jakiś, bym powiedział, wypadek przy pracy, albo jest to też czasami sabotaż. Sabotaż w moim przekonaniu Ukraińców, którzy chcą pokazać też, jak są traktowani przez Rosjan, żeby poszła zła opinia w świat, żeby jeszcze bardziej podburzyć, żeby jeszcze bardziej zmobilizować innych do, do pomocy, do pomocy krainie U, żeby jeszcze więcej wyciągnąć pieniędzy z kieszeni, jeszcze więcej przelać i coraz więcej płacić na, na te działania militarne. Więc tak, ja tak uważam, że tak się po prostu dzieje. Teraz kwestia tego, jak się zachowują właśnie U S A, bo to też bym chciał tutaj powiedzieć. Widzicie, Ameryka ma w planach przejęcie Grenlandii, wkroczyła sobie do Wenezueli, wzięli prezydenta siłą. Gdyby Putin tak zrobił, no to rzeczywiście już wojska NATO faktycznie mogłyby być gdzieś tam roz-, rozesłane i mógłby być szykowany i to mocny atak na Rosję. Ale jak Stany Zjednoczone robią to, co robią, robią terror na całym świecie pod pozorem demokracji, a ta, a ta demokracja kryje za sobą kolejne złoża ropy, złoto i inne surowce, na których chce Ameryka położyć łapę, no to, to jednemu widzicie wolno, a drugiemu nie wolno. Co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie, można by tak rzec. Dla mnie to jest karygodne, że tak, że tak się dzieje. Ja jeszcze bardzo się też dziwię, że ludzie są tacy zaślepieni, że wielu ludzi, nie wiem, dalej uważa, że, że Ameryka robi coś właściwego, albo że i, i cały czas ta antyrosyjskość i to podburzanie ludzi, ta cała rusofobia, jaka jest w Polsce. Nie widziałem dru- drugiego, jeszcze raz będę powtarzał, tak rusofobicznego narodu jak Polacy, z taką nienawiścią, z taką złością, z taką agresją, jakby nie wiadomo, co, co się wydarzyło. Ja myślę, że powinniśmy mieć więcej wątpliwości z naszym pseudo sąsiadem, pseudo braćmi Ukraińcami, bo więcej krzywd nas spotkało z ich strony niż ze strony Rosji. Ja nie mówię, że mieliśmy też idealną historię i różne rzeczy się działy, byliśmy też pod zaborem rosyjskim i tak dalej, ale, no ale gdzieś można powiedzieć jakiś stop, można, można przynajmniej w moim przekonaniu Rosja jest większym, lepszym partnerem do tego, żeby rozmawiać, żeby, żeby prowadzić interesy niż na przykład Ukraina. No ale niektórzy nie chcą tego zrozumieć, bo są już tak po prostu w swojej rusofobii zakorzenieni, że nic ich nie przekona, żadne argumenty, nic, cokolwiek by człowiek nie powiedział, stanął na rzęsach, żonglował, nie wiem, dziesięcioma bananami, no to, to nic po prostu nie przekona i każdy będzie z tych, którzy są po prostu tak negatywnie nastawieni do Rosji, będzie w ten sposób myślał. I rzeczywiście ja myślę, że to, co powiedział Putin, jeszcze raz, żeby wybrzmiało, gdyby Rosja popełniła nawet dziesięć procent tego, co Izrael zrobił w Gazie, NATO byłoby teraz u progu Moskwy. Zachód nauczył nas, że prawda człowieka, prawa człowieka zaczynają się i kończą na granicach interesów Izraela. I to jest, to są święte słowa, święta prawda, że, że tak jest i to też potwierdza właśnie, jakie są różnice, jak jeden może coś robić, a drugi... Ja bym właściwie powiedział, że Putin nawet nie chce, czy Rosja, żeby postępować tak, jak Izrael postępuje na ludności palestyńskiej. To nie jest, to nie jest coś, do czego Rosja by dążyła, czy też chciała się w ten sposób zachowywać, nawet gdyby, gdyby miała jakieś przyzwolenie, w cudzysłowie takie, jak ma na przykład Benjamin Netanyahu, tak, robiący swoje działania w strefie Gazy. Ja myślę, że to nie jest w mentalności też rosyjskiej, żeby nawet tak bestialsko postępować, jak robią to Izraelczycy. A tu jednak widać, że e, jaki idzie przykład z góry w Izraelu. Są żołnierze, którzy cieszą się, którzy dawali sobie różne rolki na, na TikTok i tak dalej. Widziałem ostatnio też, jak jakiś żołnierz Izraelski strzelał, strzelał po prostu tak randomowo, jak to się mówi, w osiedla, w osiedla palestyńskie i został ukarany, wiecie co? Nie on, tylko ten, kto to opublikował, <laughs> że po prostu prawda wyszła na jaw. No to o czym my tu mówimy, więc, mm, więc no tak jest, jak po prostu chcą nam przedstawić rzeczywistość. Izrael jeszcze, nie wiem, czy słyszeliście, wynajmował sobie przecież jakichś influencerów, tak zwanych, ja się brzydzę tego słowa influencer, nie, nienawidzę tego słowa, bo dla mnie to jest słowo patologia, influencer. Co to znaczy influencer? Żeby mieć influence, żeby mieć wpływ na kogoś. Ja nie chcę mieć żadnego wpływu na nikogo, ja nie jestem żadnym influencerem. Um, albo ktoś myśli samodzielnie i nie trzeba mieć na niego wpływu, można, nie wiem, żeby ktoś wysłuchał mojej opinii, czy też kogoś innego, ale sam wyciągnął wnioski i nie musi myśleć tak, jak ja myślę. Więc ja nie chcę mieć wpływu na nikogo. Brzydzę się słowa influencer, ale oni wynajęli sobie tych influencerów, Izraelczycy, rząd izraelski, Sataniahu wynajął i płacił siedem tysięcy dolarów za jeden wpis. Za jeden wpis, czy też jakiś, jakąś rolkę na Facebooku, czy na TikToku, żeby, żeby umniejszyć temu, co się dzieje w Gazie. siedem tysięcy dolarów. Nie do wiary. Więc no, no takie jest po prostu podejście, tak? Jeden może coś więcej, drugi może mniej. Tak jak mówię, tak czy inaczej w moim przekonaniu Rosja na pewno by nie chciała postępować tak, jak postępuje Izrael. To nie jest, to, to nie jest po prostu kraj, który miałby dokonywać takiego bestialstwa, jakie, jaką robią Izraelczycy w tym, w strefie Gazy. I nie tylko w strefie Gazy, bo przecież też są krajem napastniczym, najeżdżają co chwilę na kogoś. Syria, Jordania, Jemen, Libia, Iran przecież, tak, więc to jest kraj napastniczy, kraj, który jest jeszcze krajem wspierany przez, przez terrorystyczną politykę Stanów Zjednoczonych, bo nie da się tego inaczej nazwać już po prostu, jak tylko właśnie takim słowem, które jest wrażliwe tutaj. No i niestety, tak to wygląda. Gdyby, widzicie, było też dużo, dużo się mówi o tym, jak ma być ten konflikt pomiędzy Rosją a Ukrainą zakończony. Nie mogą przeżyć tego, że pewne ziemie by miały trafić do Rosji. Ja uważam, że tak czy inaczej powinny, skoro mieszka tam społeczność rosyjska, czy też rosyjskojęzyczna i ci ludzie sami się domagają tego, żeby wcielić się do Rosji. Sami też Czują się bardziej Rosjanami niż Ukraińcami, więc ja myślę, że tu się powinno rozstrzygnąć. Nie ma takiej możliwości, że Ukraina coś zyska na tym konflikcie, że cokolwiek wygra. Nic nie wygra, zadarła z silniejszym. To jest podtrzymywanie takiej kroplówki przy martwym organizmie takim w postaci Ukrainy, tylko podlewanie tymi pieniędzmi. Teraz mi się pojawiają jakieś posty na Facebooku, że, że Ukraińcy potrzebują tu czterysta tysięcy dolarów, jakieś dwa miliony dolarów na coś. Ja nie wiem, nie sprawdzałem tych informacji jeszcze. Będę, będę się tym interesował, czy to jest prawdziwe, czy nie, ale nie zdziwiłbym się, gdyby to po prostu była prawda, bo y, sięganie do kieszeni Polaków jest jak najbardziej ich domeną, y, więc można się tego spodziewać, że tego rodzaju nawet nie tyle jak prośby, ale żądania będą wystosowane w naszą stronę, więc no tak to jest, tak to słuchajcie wygląda. Będę kończył tego żywca. To jest wszystko, co miałem do powiedzenia w tej kwestii o prezydencie Rosji, Władimirze Putinie. Przeczytam na sam koniec jeszcze raz to, co chciałem, żeby wybrzmiało. Gdyby Rosja popełniła nawet dziesięć procent tego, co Izrael zrobił w Gazie, NATO byłoby teraz u progu Moskwy. Zachód nauczył nas, że prawa człowieka zaczynają się i kończą na granicach interesów Izraela. Z tą myślą e, Władimira zostawiam Was ku rozwadze. Wyciągnijcie sobie sami wnioski. Ja nie będę myślał za nikogo, nie jestem T V N-em ani żadnym innym medio, tylko zwykłym youtuberkiem. Tyle z mojej strony. Wszystkiego dobrego, miłego dnia, popołudnia. No i pozdrawiam Was serdecznie. Zdrówka, pa pa.